Witajcie bardzo serdecznie, z tej strony Repus, oto jest Football Manager, ponownie Milan, cudowny, zaczynamy sezon. Zostało dokonanych kilka transferów oraz jest szansa na kilka kolejnych. Jednakże mamy pierwszy mecz sezonowy z Napoli. Na otwarcie tutaj mamy, widać ich ustawienie, Zieliński jako ofensywny pomocnik. Dziwne, bo ofensywny pomocnik i wysunięty rozgrywający to może być niezbyt dobre połączenie. Widać, że mogą dosyć szeroko próbować lecieć. Osimhen jako kompletny napastnik. Szczerze nie wiem, jak to dokładnie może funkcjonować. Mamy przetrenowane ustawienie pionową tiki-takę, tylko ustawmy normalny skład, bo wcześniej mieliśmy rezerwę na sparring. Powiem wam, że kontrola posiadania piłki też ładnie się sprawuje, ale zagramy naszą pionową tiki-taką. Theo Hernandez, Leao. W ogóle mamy info o Leao, że Tottenham się nim interesuje i jest szansa, że transfer wyniesie 67 baniek. Jeżeli to kurna prawda, jeżeli wyniesie co najmniej 40 baniek w tym momencie, jestem gotów sprzedać Leao. Dlaczego? Ponieważ za 40 baniek w tym momencie, szczególnie w ostatni dzień transferowy, można rzeczywiście kupić bardzo wielu dobrych zawodników. Mamy tak, mamy Ibrahimowicza, który ma jeszcze kontuzję, ale Pellegriniego damy za Pizzariego, zaryzykuję brakiem bramkarzy. I tak, nasze transfery wyglądają tak, pozbyliśmy się Castillejo, poszedł za 5 baniek gdzieś do Anglii chyba. No i uznałem, że szczególnie miał spadek formy, że mu spadały statystyki, to uznałem, że nie ma co go długo trzymać, dłużej tutaj trzymać się nim męczyć, to po prostu dałem mu odejść i pożegnaliśmy się nie we łzach, po prostu nawet w uśmiechu i radości. Pellegrini, nie pamiętam, czy w ostatnim odcinku już był w klubie, czy nie. Ściągnęliśmy go z Cebre za 2,6 miliona euro. A tak, bo mówiłem, a po chuj nam ci lewy obrońca, to pamiętam, mówiłem. Mamy kupionego Riku Piziu za 2,2 miliona euro. No to byłby rozbój biały dzień, jakbym go nie kupił. Dosyć dużej tygodniówki żąda jak na klub, 65 tysięcy euro, ale jestem gotów przyjąć to na klatę. Mamy Oliwiera Batistę Mejera z Bayernu, za milion euro kupiłem. Tak troszkę na zmianę za Castillejo, ale się okazało, że Daniele Maldini bardzo dobrze gra na prawym skrzydle i ja go właśnie tam rozwijam w tym momencie. Zapomniałem przydzielić im zagrań niestety do trenowania, zrobię to możliwe, że po meczu. I tak, ściągnąłem jeszcze jednego napastnika, zaraz go wam znajdę. Centrum szkolenia, wypożyczenia, bo go wypożyczyłem akurat od razu. Gnoto, Wilfred Gnoto za 4 miliony, za 4 bańki. On ma, no wcześniej pokazywało 3,5 gwiazdki, teraz 4 jak przyszedł do klubu. Uważam, że to bardzo dobre pożyczenie, dobre kupienie zawodnika. Został wypożyczony od razu do Monzy, która znajduje się w Serie B i jest naszym klubem partnerskim, do którego możemy wypożyczać zawodników. A, jeszcze ściągnięty został Dan Axel Zagadou, który już więzadła zerwał, ja pierdolę, ale kupiłem go za 6 baniek i wypożyczyłem go powrotnie do Borussii Dortmund. Z tego powodu, że na razie mamy przesyt środkowych obrońców. Mamy Kalulu, Gabbie, Tomoriego, Romagnoliego, Kiera. Prawdopodobnie po sezonie odejdzie Romagnoli, którego mam nadzieję, że dobrze da się opylić. Oraz odejdzie, no niestety, prawdopodobnie Kier, z całym szacunkiem do niego, ale ma 32 lata, a te paręnaście baniek, jeżeli udałoby się za niego ściągnąć jeszcze, to byłoby bardzo dobrze, abyśmy dali wtedy grać Tomoriemu oraz właśnie Zagadou na środku obrony. No i co, chyba nie ma co dłużej przedłużać. Ach, widzę, że Tonali, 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 czemu tutaj jesteś? Czemu nie ma na przykład Bakayoko? Bakayoko jest zawieszony. Zastanawiam się, czy on rzeczywiście w ostatnim meczu, jak grał w Milanie, dostał czerwoną kartkę czy podwójną żółtą, żeby być zawieszonym, bo to jest kurna XD według mnie. Dobra, przypiszmy wam numerki tutaj. Wy, którzy nie macie. Też troszkę pozmieniałem numerki. Cały czas mnie boli, że oni nie wprowadzili czegoś takiego specjalnego, że można Daniele Maldiniemu przypisać trójeczkę. To mnie boli, bo także w FM 19 był jeszcze Christopher Maldini, chyba tak się nazywał, czy Christoph Maldini. I on, jemu też nie mogliśmy przypisać trójeczki. On był wtedy w Milanie, był samym zawodnikiem, miał chyba półtora gwiazdki potencjału, jako prawy obrońca. No to, ale ja go jednak tam pieściłem, no bo wiecie, bo to syn Maldiniego i tak dalej. Jakby Zieliński piznął teraz z daleka, to byłoby XD. No i oni lecą z akcją, czego się obawiałem. Insigne trafił w słupek na całe szczęście. Mamy większe posiadanie piłki, ale co z tego, jak na razie żadnej akcji nie zrobiliśmy ciekawej. Powiem wam, że sobie przeglądam forum FM-a, różne tam grupki i tak dalej. Ponoć granie napastnicy są teraz o wiele bardziej OP niż w poprzednich FM-ach. O wiele częściej więcej goli strzelają niż wcześniej, jak strzelali zawodnicy z innych pozycji. Z tego powodu też była ciekawa propozycja, widziałem w necie, żeby grać trójką napastników. To jest opcja do rozważenia, żeby tak na przykład Ibrą, Pellegrim oraz Giroud grać, albo Leao. Giroud, no kurna, mogłeś strzelić chociaż celnie. Jeszcze mamy Rebicza w sumie na atak, który jest dobrym nękającym napastnikiem. Jest! Saelemaekers, proszę nie bądź offside. Według mnie było dobrze. Jest, tak myślałem. I po asyście Sandro Tonaliego. Przepraszam też, że z dwóch rzeczy, że nie ma po pierwsze koszulki Milanu. Jest czerwona, mam nadzieję, że się nie obrazicie. Po prostu zapomniałem się w nią przebrać przed nagraniem, a teraz mi się już nie chce. Druga kwestia, <laughs> że mój komentarz może być niezbyt energiczny. Z tego powodu, że Z tego powodu, że jest dosyć późno w tym momencie, jak nagrywam. A Polska gra sobie z Andorą, wygrywając 4-1 chyba, czy 3-1? To było 4-1, bo Lewy sobie strzelił brameczkę. Super celebrację miał, po prostu sobie potruchtał wzdłuż linii. No ale co się dziwić, jak on strzela masę bramek, jedna za drugą. A oni mnie tutaj okupują. Możliwe, że na kontrolę posiadania piłki można było lepiej zmienić. Zaraz to może zrobimy. Albo nie ma sensu, bo nam wjebali już brameczkę. Albo nie, zróbmy to. Zróbmy i spróbujmy troszkę inaczej tutaj pograć. Nie wiem, czy wprowadzać trzeciego obrońcę na popa na środek. Ale chyba nie będę tego robić. Chociaż Alessio Romagnoli nie gra zbyt dobrze, ma 6-5 ocenę tylko. To nie zapowiada niestety zbyt dobrze się. Leo, jo, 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 Leo, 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 mogłeś to trafić, no kurna, no. Saelemaekers, dośrodkowanie i Leo znowu nad poprzeczką, niestety. Patrzę, zaraz będą konieczne zmiany i jeszcze chwilę przytrzymam, dam tym zawodnikom szansę, żeby zażądam od nich więcej. Zobaczymy, czy to coś zmieni. Jak nie, to rzeczywiście pójdą spore zmiany. Możliwe, że 5 zmian naraz, chociaż może 4 i to jedno zachowam na później. No dobra, zmieniamy. A nasze zmiany wyglądają tak. Rebic na lewą, Pisz na środek, Daniele Maldini na prawą. O, widzę, że jeszcze Bennacer tutaj jest wyczerpany. I proponuję, żeby Florenciego wprowadzić. Też nie głupi pomysł. Zobaczmy, jak to pójdzie, jako ostatnią zmianę. Mam nadzieję, że Florencji jakieś głupoty nie odrąbie, dlatego że zamiast być na prawej jest na środku. Jak na przykład faul na rzut karny, to byłoby bardzo niestosowne w tym momencie, w końcówce meczu. Jestem ten remis na otwarcie sezonu w stanie zaakceptować. Chociaż pamiętam, że jak grałem Milanem kiedyś, w FM 19, to ja praktycznie cały czas miałem remisy na start sezonu. Może jeszcze podgrzeję atmosferę. Chociaż mogłem zachęcić bardziej niż podgrzewać atmosferę. Rebic skrzydełkiem, dośrodkowanie, jeszcze Calabria przy piłce, nasz obecny kapitan na razie. I jest gol! Olivier Giroud, sexy Giroud, kurwa, jak to wykończył, dobrze, tak! Kurwa, w Napoli strzelić w ostatnich minutach. Jest jeszcze, kurwa, Calabria to dojebał, ja pierdolę. Jak ja kocham ten niebany Milan, ja jebie. Nie dość, że sexy Giroud strzelił, to jeszcze Calabria. Calabria jest obecnie wicekapitanem, na kapitana mianowałem Ibrahimowicza. Bardzo dobra robota, jestem kurna cholernie zadowolony, że Giroud zaufałem do końca, bo też myślałem nad zmianą go na Pellegriego, ale udało się. Dobra, coś tam pogadajmy im i wiecie co, dzisiaj zagramy, znaczy tak, pokażę wam losowanie jeszcze Ligi Mistrzów, jeżeli o tym nie zapomnę. Będzie jeszcze meczyk z Fiorentiną i ostatni dzień okienka transferowego, więc widzimy się, chyba losowanie Ligi Mistrzów jest Dobra, słuchaj ta, losowanie Ligi Mistrzów. My jesteśmy na dole, nie widzicie tego, ale mamy 31 tysięcy punktów. Pod nami jest tylko Brøndby If, które ma 7 tysięcy punktów, a przepraszam, jeszcze Wolfsburg z 14 tysiącami. Ale takie zespoły jak Slavia Praga, Brugia są nad Milanem. Trzeba to zmienić po prostu, trzeba to po prostu zmienić. Więcej grać w tej Lidze Mistrzów, więcej się starać i za kilka lat będziemy w pierwszym tutaj rozstawieni jako pierwsi. Ale dobra, no przeskipujmy, patrzmy, przeskipujmy dwie tutaj te grupy i zobaczmy, gdzie się znajduje Liga Śmierci. Pierwsza Liga Śmierci. No tu Barcelona tak coraz mniej ta Liga Śmierci jest, ale Bayern to będzie dramat. Grupa C byłaby dobra, chociaż rzadko. Nawet nie wiem, czy to nie jest zakazane, żeby drużyny z jednej ligi trafiły do jednego koszyka, więc możliwe, że grupa C niestety odpada. Znając życie, znajdziemy się historycznie w grupie D. To będzie dramat. Madryt i Liverpool. A chyba grupa A E jest jeszcze bardziej przejebana. City i Real. O kurwa. F. F byłaby piękna. Sporting Borussia. G byłaby ok. H też byłaby ok, ale już tam jest Juve. Zobaczmy, czy coś się zmieniło. O Jezu, grupa A będzie przerąbana. Jeszcze Porto do tego. Dobrze, że tutaj przynajmniej Porto nie ma. Atalanta, więc jeżeli to, co powiedziałem na początku, jest prawdziwe, to nie trafimy tutaj. Jeżeli, zobaczymy, zobaczymy. Czyli grupa C, D i H odpada, co nie? Przynajmniej patrząc to, co ja powiedziałem, patrzę, czy coś zaprzecza mojej regule, ale nie, nie ma w żadnej lidze zespołu z żadnej grupie zespołu z tej samej ligi. A, lecimy. Jest na razie ok. To odpada. To odpada. Jest, dobrze, jeszcze mamy szansę. Są dobre grupy, jesteśmy albo w F, albo G. Jesteśmy w G. A, wolałem F, ale G może być. Każdy mecz będzie trudny, w każdym meczu będzie trzeba się bić. Lipsk, Villarreal to nie są słabe zespoły. Będzie trzeba walczyć, się starać. Tutaj liczyłem, kurna, byłoby lepiej. No i jeszcze Dynamo Kijów tutaj. Ten Wolfsburg biedny w grupie śmierci. Są jeszcze grupy śmierci. O, Atalanta, Monaco, one mogą podziałać, chociaż najbardziej tutaj boję się, że Atalanta pójdzie jej słabo po prostu, ponieważ, no możliwe, że w FM nie jest kozakiem. W ogóle ten Gasperini, jakie masz tutaj staty, no jest bardzo dobry taktycznie przygotowany do prowadzenia zespołu, może motywacyjnie niezbyt. Ahaha, Ajax Dynamo. Ajax potrafił ugrywać przy takich zespołach dobre wyniki, szczególnie przy Realu pamiętamy. Manchester United i Milan w jednej grupce. No, shit happens.
Marshall jest na sprzedaż za 25 baniek, ale nie dość, że my go nie chcemy, to on pewnie też do nas zbytnio nie chce. Więc nie ruszamy, szczególnie przy jego tygodniówce, jak widzimy. Jakub Moder, o kurna, do ściągnięcia. No dobra, no to co, widzimy się z Fiorentiną meczyk. No i podobnie ustawiamy instrukcje tutaj osobne do nich. Instrukcje do dodania wężej, żeby bronić wężej chyba, czy grać wężej. Patrzę na nich. Grają dosyć nisko, bardzo defensywnie, bardzo duży podział boiska. Chyba defensywny pomocnik jest na wsparciu. Vlahović jest nękającym napastnikiem i on jest bardzo dobry. Giacomo Bonaventura mają na lewym tutaj odwróconym skrzydełku. No i skrzydłowego mają, więc damy... Na pewno nie będziemy bronić wężej, to nie ma sensu. Gramy bardzo wąsko podaniami. Mamy tutaj nasz skład na maksa wystawiony. Nie wiem, czy jest jakaś zmiana konieczna, chyba że mogę już Ibrę dać. Nie, Ibra cały czas konturzyn tutaj jest. Dodajmy sobie za Mirante Pellegriniego, tak, żeby mieć gracza z pola. Bramkarza rzadko trzeba zmieniać. Chyba nigdy nie miałem takiej sytuacji, że musiałem go zmieniać. Dajmy Maldiniemu zagrać od pierwszej minuty za Salemakersa. Zobaczmy, jak on się tutaj spisze. No i co? Myślę, że bez większych... Chociaż Romagnoliego mógłbym zdjąć i dać Kiera w tym momencie. Kier myślę, że spisze się o wiele lepiej niż Romagnoli, szczególnie, że Romagnoli w poprzednim meczu miał dosyć niską ocenę na start, a Bakayoko w sumie właśnie, on nie grał w poprzednim meczu, więc też jest jako nowy zawodnik traktowany. Nie wiem, czy na skrzydełku Theo Hernandez, Giroud i broni Drągowski. Właśnie jak się Drągowski w tym FM-ie prezentuje, tak sobie powiem wam. Liczyłem, że będzie miał lepsze staty, ale powiem wam, że no in real life też, znaczy były momenty, gdzie było jak najbardziej głośno o Drągowskim, o jego interwencjach i tak dalej, ale te czasy według mnie minęły na razie. No musi się ponownie odbić, szczególnie jak teraz na kadrę został powołany Grabara zamiast Drągowskiego, to troszkę wskazuje na to. Bo jednak Drągowski miał jakby łatwiejszą karierę do ogrywania dużej liczby meczów. Najpierw Jagiellonia, później Liga Włoska, niż Grabara, który siedział w Liverpoolu przez długi czas i grał tam po prostu w rezerwach. Dobra, troszkę zmian potrzeba, na to wygląda. Za Leo Wowo wejdzie Rebic, za Theo Hernandeza wejdzie Pellegrini, który pomimo kiepskiej formy, spadającej na dodatek, ma, jak popatrzyłem, dosyć dużo ciekawych zagrań, czym może zaskoczyć przeciwnika. Ale doprowadźmy jeszcze przynajmniej jedną zmianę. Kto gra tak sobie? No Giroud gra tak sobie, ale ja bym go zostawił. Bakayoko, tylko nie mam takich pomocników długodystansowych. Ale natomiast Bennacer jest bardziej zmęczony, ale rozgrywa dobry mecz.
Wiecie co? Dobra, zostawmy. Bo mam kilka tutaj pomysłów. Może mógłbym Rui Piża wprowadzić zamiast Diaza. Może wtedy coś by się stało ciekawego. Zachęćmy ich jeszcze. Dobra, zaryzykujemy, pójdziemy ofensywnie na ostatnie minuty. Tak bardzo ofensywnie. Mamy tutaj posiadanie piłki większe, mamy lepsze statystyki, ale będę szczery, chyba nic z tego niestety nie wyjdzie pod koniec. Myślałem, czy na kontrolę posiadania piłki się nie przełączyć, żeby zaryzykować, ale niestety 0-0, no statystyki mamy dobre. Tylko się nie odpalili, Giroud tam słabo wykańczał, plus jeszcze Leao miał słabe akcje z lewej strony niestety, co przyczyniło się do naszej porażki. Pomimo, że Maldini tam latał w prawym skrzydełku, niestety to nic nie dało, to nie dałoby nic. Słuchajcie, mamy jeszcze przed sobą ostatni dzień okna transferowego, gdzie jak też czytałem sobie na różnych forach, to dzieją się tam różne magie rzeczy i w ogóle super przeceny niczym w Black Friday. To w takim razie postaram się to wykorzystać jakoś. Mam niedużo pieniędzy, ale może się uda. Powiem wam, o fuck, a propos Belottiego chciałem właśnie mówić, że w ostatnim dniu okienka transferowego udało mi się Belottiego, jak grałem sobie w becie jeszcze Milanem, ściągnąć chyba za 3 miliony do Milanu i wtedy rzeczywiście mieliśmy OP atak. A no teraz wygląda na to, że chyba ściągnie go Tottenham. Dobra, słuchajcie, jest sprawa. Testowałem sobie, czy inne kluby podkupią mi zawodników, jak dam wysoką cenę. Okazało się, że Newcastle jest najbardziej zainteresowany Ismaelem Bennacerem za 50 baniek, który ma właśnie to w klauzuli transferowej. Nic nie byłem w stanie <laughs> zrobić z tym względem. No, wystawiłem go, żeby sprawdzić, czy kupią. <laughs> Kupili. I słuchajcie, wcale nie jest mi z tym tak źle, ponieważ możemy spróbować kogoś ściągnąć innego. Ja bardzo chętnie celuję w Ansu Fatiego, żeby go ściągnąć do Milanu. To byłoby bardzo dobre rozwiązanie według mnie. Ewentualnie możemy zerknąć na naszą listę życzeń i zobaczyć, kogo mamy jako dobrych defensywnych pomocników do ściągnięcia, ponieważ prawdopodobnie nie będą kosztować 50 milionów, a myślę, że mają szansę zastąpić Bennacera. No i cóż, możemy pomachać jedynie Belottiemu, który za 15 baniek przeszedł do Totków, i Bennacerowi, który otrzymał pozwolenie na pracę w UK i wszedł za 50 baniek. Otrzymał kontrakt, którego u mnie by nie otrzymał. Ja zostałem pokalnie zasilony gotówką w tym momencie i mam kilka celów na oku. Jednak dam jeszcze chwilkę. O, Teo jeszcze kontuzjowany. Ale to przynajmniej jest przerwa na kadrę. A, mam kilka tutaj celów na oku. I zastanawiam, kogo wziąć. Myślałem nad Miguelem Veloso, który jest dobrym, coświętym rozgrywającym. Zarówno w wersji defensywnej kompletnie, jak i na środku. No, ma 35 lat, sorki, ale bym go ściągnął za jakiś milion. Miałby małą pensję też. I mógłby zastąpić go po prostu i tyle na chwilę obecną.
Mam też tutaj jeszcze kilka opcji. Pana młodego tutaj kompletnie, ale no nie wiem, czy on się nadaje. Nie widzę tutaj takie, żeby był jakiś przewodnik w cofniętej jako cofnięty rozgrywający, a też na zastępcę Tonaliego mi nie pasuje. Andre Gomes, też ciekawa sprawa według mnie. Opcja do rozpatrzenia, szczególnie, że jego agent mi powiedział, bo rozmawiałem sobie z agentem, że jego pensja wynosiłaby pewnie około 70 tysięcy, ale to jest dosyć spore. Najbardziej taką fajną opcją dla mnie jest Mahmoud Dahoud, który jest dobrym cofniętym rozgrywającym, ale ma ten słabszy odbiór piłki niestety. Gdzie jednak dla mnie rozgrywający miał być też dobrym obrońcą, takim odbierającym piłeczkę. A nie zarządza też... Pensję mało żąda tak na serio. Możemy spróbować tego Dahuda. Weigla chyba sobie odpuszczę, bo za duży wydatek pieniężny. Dobra, spróbujmy najpierw od porządnej oferty transferowej. Takie Boże 15 baniek. O kurna, co oni wyjebali tutaj. Nie ma procentu. W raty mogę się pobawić, ale na pewno nie takie. Za 20,5 bańki niby, z ratami na 2,5. Ach, ale z drugiej strony mógłbym ściągnąć też Veloso, to mnie nie będzie dużo kosztować. Złożę ofertę, która będzie opiewać na razie w pół bańki, na którą się zgodzili. No dobrze. Może przepłaciłem, może nie. Ale na chwilę obecną potrzebuję takiego zawodnika po prostu i tyle. Dahoud niestety żąda bardzo dużej pensji, tak na serio. Jestem gotów mu zaakceptować 5-letni kontrakt. Zmniejszmy to na razie do 90 koła. To przynajmniej do 100 i obniżmy mu tutaj. Obniżmy mu o tyle. Dobra, troszkę zawsze przyoszczędziłem. I Veloso też gotów do podpisania kontraktu. A proszę mi też tutaj nie narzucać pozycji. Składają ofertę wypożyczenia za Leo, ale niestety się nie zgodzę, ponieważ nie ma tam wykupu ani nic. Ewentualnie za Leon jestem w stanie złożyć 45 baniek, ale też trzeba pomyśleć o moim tutaj bożym zawodniku, którego chciałem wykupić za Ansu Fatiego, bo mam przecież pieniądze odłożone, co nie? Zobaczmy, czy się zgodzą za 46. Nie chcą podbijać, no to się pobawimy w raty, kolego. Okej, w ten sposób udało się dogadać. Minimalna liczba bramek, nie sądzę, że 30 bramek strzelił. 50 występów minie troszkę, na raty 20 baniek. Zobaczmy, czy to wyjdzie. O, pan się pyta tutaj o Bennacera. No jeszcze też zobaczmy, czy kogoś dobrego tutaj w liście życzeń nie mam. Na jakichkolwiek innych pozycjach, bo wyjątkowo mam pieniądze. Fati, zawiodłeś mnie. Zawiodłeś mnie bardzo mocno. Zawiodłeś mnie i pewnie Barcelonę, która chce spłacić dług. Ale jako, że ty podpisałeś nowy kontrakt, ty masz miliard klauzuli, nie chcesz przejść, Fati.
Dramat. A Barcelona nie ma kogoś innego na sprzedaż? Oni nie powinni być skorzy do zatrzymywania zawodników u siebie. No i tak się składa, że chyba jeszcze nikogo nie sprzedamy. Niestety odszedł tylko... Niestety, no. Odszedł tylko Bennacer. I tak, ale mamy tutaj... Bym to odczekał, ponieważ Gavi zgodził się na rozmowy transferowe, które mogły być bardzo dobre na cofniętego rozgrywającego obronę. Ponieważ błyskotliwość ma bardzo dużą, a tam nie jest to niestety wykorzystywane, ale no talent jego jest przeogromny. Przy okazji przynajmniej spróbujemy, no chociaż tutaj pokazuje, że potencjał jest taki sobie. Ale spróbujemy jednak go ściągnąć tutaj naszego kolegę na różne tutaj triki transferowe. I tutaj się bardzo zastanawiam. A nie mogę tego opóźnić niestety. O godzinkę czy coś. Gavi zgodził się. Ale mamy Dahuda i tego pana. Ale ja nie wiem, jaki Gavi ma potencjał tak na serio, bo nie patrzyłem w Barcelonie. Fuck, ale on ma 17 lat i ma takie staty. Kurna no. I teraz pytanie, bo oferujemy tego praktycznie, to jest zmiana Bennacera za Gaviego, tylko że do inne zespoły. Ale w tym momencie dostajemy Gaviego, który jest super perspektywiczny. Kontra dostajemy Dahuda, który ma 25 lat i jest taki sobie, powiedzmy szczerze. Jest dobrze by się nadawał do roli tutaj. Cofniętego rozgrywającego. I mamy Veloso, który... Wiecie co, zrobimy tak. Odpuścimy Dahuda, ściągniemy Veloso i jeszcze Gavi do nas przyjdzie. Przynajmniej na to liczę. Tak, to przynajmniej już mamy jakiegoś zastępcę za Tonaliego na boisku. Ibra, poproszę, przywitaj zawodnika tutaj. I Andre Gomes może przyjść, ale Andre Gomesa ja nie chcę. On ma za dużą płacę teraz. 76 tysięcy się zgodził, ale cały czas nie. Pomimo, że cofnięty rozgrywający obrona, ale on ma za dużo tej pozycji. Natomiast Gavi jak najbardziej. Zaryzykujmy jego talentem. To jest wielki transfer do Milanu. Może nawet rekord transferowy Milanu? Powiem wam szczerze. Nie wiem, czy ktokolwiek za 50 baniek do Milanu kiedyś przyszedł. 25, 35 chyba było. Ale tutaj potencjał nie wygląda superowo. Ale zaryzykujmy, zaryzykujmy. Więc tak, pomocnik środek. To może być błąd, duży błąd transferowy. Ale liczę, że się uda. Powitaj go proszę. Według tego Jakub Moder ma większy potencjał niż Gavi. <laughs> No dobra, obserwujmy Modera, może różnie wyjść.
Serie A wydatki na pensje. Największą ma oczywiście Zebrę. Najwyższe wydatki 131 milionów Milan. Ach, chuj wydałem na tego Gaviego. Już żałuję. Już żałuję. Muszę go pod odpowiedni tutaj mentoring dać. No i co? Koniec okna. Żałuję troszkę, że kluby nie pościągały moich zawodników. Na przykład Rebicza, Leao i Ło i tak dalej. O, widzę, że Kurzawa za 1 000 000 euro poszedł tutaj. Patrzę, czy jednak są jakieś transfery, które takie mogę powiedzieć, o kurde, mogę go ściągnąć. Pulgara mogę ściągnąć, ale największy... Pulgar jest bardzo dobrym zawodnikiem. W Hercie Berlin u mnie w FM-ie 20 się bardzo dobrze spisywał. Ale problem jest taki, że nie ma żadnej innej narodowości i byłby po prostu zawodnikiem spoza Unii Europejskiej. Co prawda jeszcze nie aż tak dużo teoretycznie mu we Włoszech zostało, ale nie opłaca się zmieniać narodowości na włoską w FM-ie. Rejestracja składu. Czy Gavi? Gavi nie musi być rejestrowany, bo jest U22. A plus taki, że przynajmniej on zostanie moim wychowankiem klubowym. Ale cóż, widzimy się w takim razie w kolejnym odcinku. Czemu bilans ogółem jest 50 milionów? O, no to jest spoko nawet. Może coś zarząd się zgodzi tutaj coś zmodyfikować, ale widzimy się już następnym razem. Odcinek nie był super emocjonujący moim tonem, ale były dobre wydarzenia. Do zobaczenia, na razie, cześć.